Trochę o fałszywych ludziach, o fałszywych relacjach, o ludziach, którzy tak naprawdę są w Twoim życiu tylko po to, żeby wykorzystać Cię, wykorzystać Twoje wpływy, Twoją decyzyjność, Twoje zasoby w momencie, kiedy oni będą w potrzebie. Ludzie w dzisiejszych czasach są wyzbyci wręcz z moralnych, etycznych ram. Zachowują się bardzo egoistycznie, w sposób cyniczny, tak? Jest mnóstwo hipokrytów. Sam jako taki narcyz diagnozowany, leczony, terapeutyzowany, staram się wyzbyć siebie tych najgorszych cech, tych cech, których się wstydzę, z których nie jestem dumny. Chciwość, brak umiaru, na pewno arogancja, takie właśnie cechy, które widoczne są na filmach, które wypuszczam, aby zdobywały one dużo wyświetleń, aby zarabiały, aby rozwijały mój profil dzięki dużym zasięgom. Właśnie te swoje emocje uwydatniam właśnie tą arogancję, tą wyższość na pokaz, po to, żeby oczywiście zmusić ludzi do pisania komentarzy. Każdy komentarz to jest dla mnie parę dolarów, tym bardziej, że monetyzacja na Facebooku przedstawia się teraz w taki sposób, że rzeczywiście próbują oni odciągnąć trochę twórców, widzów z YouTube'a. W związku z tym Meta teraz fajnie płaci, można fajnie zarobić. Mówię o tym w kursie Nie bądź frajerem, w nawiązaniu do tych filmów, do tych wartości, które tam przedstawiam. Czyli po prostu jak zmienić wajchę, żeby zacząć po prostu zarabiać kasę. Jest link podpięty w moim bio, w przypiętym poście. Kto będzie chciał, kto będzie mógł, zobaczy. Kupi 29 zł. Nie uważam, żeby to była fortuna, mniej niż Netflix. Zawsze się można czegoś dowiedzieć. Chodzi głównie po prostu dla osób niezorientowanych. Jak ktoś chce po prostu zmienić wajchę, zacząć więcej kasy robić na prostych czynnościach, może mnie też tym wesprzeć, bo to nawet jest taka forma dołączenia do społeczności, do grona osób, które rzeczywiście realnie decydują o swoim życiu w sposób sprawczy, w sposób świadomy, w sposób nie tyle sterowany przez innych, tak? Bo tytuł Nie bądź frajerem tego raportu, około 30 slajdów, 20 minut czytania, to jest tak naprawdę pigułka, jak te czasy dzisiaj wyglądają, jak te czasy dzisiaj są złożone, bo Jako ludzie jesteśmy totalnie zależni właśnie od tych fałszywych osób. W pracy, często gdzieś dalej w rodzinie albo bliżej. Kochani, ludzie są cyniczni, ludzie to hipokryci, ludzie to egoiści. Ja o tym najmocniej przekonałem się w momencie, kiedy upadłem na dno, kiedy w moim życiu pojawiły się dwie sprawy karne związane z naruszeniem nietykalności funkcjonariusza. Po pijaku rozrabiałem, zwyczajnie dużo piłem, wpadłem w uzależnienie, jak straciłem robotę. Zacząłem dużo pić, dużo rozrabiać, dużo słuchać głośnej muzyki, dużo zażywać rzeczy, których tak naprawdę nie powinienem nigdy w swoim życiu spotkać. Ale wygrałem z uzależnieniem. Wygrałem z alkoholem, bo byłem w takim stadium, że to była już siódemka codziennie. Mieszana z antydepresantami, z różnymi proszkami, dziwne rzeczy, dziwne w ogóle zmiany osobowości, odklejka, mania, nadmiar wszystkiego. Przegrzanie silników w życiu, następuje boom, człowiek jest totalnie ogłuszony, ogłupiony. Jedyne, co ja miałem wtedy w tamtej sytuacji w głowie, to długi, branie pożyczek, za wszelką cenę nie pójście do pracy, bo przecież jestem kimś. Właśnie ten narcyzm. I się życie rozpadło. Rozpad związku z fajną dziewczyną, rozpad stabilności finansowej, 2 lata spłacania długów. Do tego duże pieniądze, które poszły do adwokata, który mnie reprezentuje w drugiej sprawie, która dziwnym trafem się jeszcze nie kończy, a minął już rok od tamtych wydarzeń, gdzie to była próba samobójcza. I tak naprawdę złożył na mnie zeznania gościu, który mi pomagał tamtego wieczoru, bo ta szrama po prostu ostrym szkłem przeciąłem sobie wzdłuż żyłę. Widzicie, jak mi to szyli. W związku z tym ja nikomu tam nie chciałem krzywdy świadomie zrobić. Ja po prostu wybiegłem na ulicę z wylewającą się krwią. Mój ojciec mówił, że już tam schodziłem. Straszne rzeczy. I to młodemu człowiekowi powinno dać resocjalizację. Wyciągnąć tą dłoń, bo ja też oczywiście nie chciałem dać sobie pomóc. Widzicie, jak to fatalnie wygląda, ale trudno, relikt tamtych czasów. Zresztą tutaj też mam poprzecinane ścięgna, tutaj. Straszne historie. Ale to widzicie, no 3 próby samobójcze w życiu, brak pieniędzy, utrata pracy. No w pewnym momencie dziewczyna też nie wytrzymała, u niej też było w rodzinie mega hardkorowo. Straszne rzeczy, straszne historie. Nie da się ratować kilku osób naraz, nie da się. Nie da się ratować. Właśnie to jest ta odpowiedzialność, że No, że po prostu czasem trzeba odpuścić, nie? Tak najzdrowiej jest. <clears throat> Mówię o tym, że dużo ludzi właśnie teraz widzę, że się gdzieś tam zaczęło odzywać, pytać, co tam, jak tam, co u ciebie. Teraz jest dobrze, ale ja też 2 lata, rok, cały 2025 rok spędziłem w samotności. Ja w życiu uciekałem, całe życie tak naprawdę bałem się samotności. Zawsze musiał być ktoś. Ja bardzo mocno poznałem siebie przez ten 2025 rok, odizolowany w pokoju, bez pieniędzy, bez jakiegokolwiek planu. Wszystko się odmieniło w lipcu, kiedy tak naprawdę miałem swoje podróże. <laughs> Miałem swoje podróże pewne, które bardzo mi pomogły. Które bardzo mi pomogły zrozumieć siebie i gdzieś tam dotrzeć. Tam, gdzie wcześniej nie mogłem, to zajrzałem. Zdecydowałem się pójść do pracy, niezależnie jakiej poszedłem, byle żeby zarobić pieniądze, żeby spłacić długi. W tamtym czasie zaczęły się również wyjaśniać moje sprawy karne. Sprawa ze stycznia 2024, rozprawa lipiec 2025, brak jeszcze określonego miejsca do prac społecznych. Jest tyle osób skazanych za jakieś śmieszne ilości Mary Jane, jakieś rzeczy, że po prostu nie ma w Polsce miejsca do odbycia takiej kary. Ale odszedłem mocno od tematu. Wtedy się wszystko zmieniło. Teraz mamy styczeń. Od listopada już było bardzo dobrze. Grudzień, styczeń, super. Wychodzę na prostą finansową. Mam w końcu kasę, żeby sobie, nie wiem, jechać i wydać tą kasę na cokolwiek chcę. Uhu! W domu też jest lepiej. Ale też nie wyskakuję przed szereg. Też już się nie rzucam na jakieś dziwne pomysły, na jakieś mocne, ryzykowne tematy, żeby też po prostu nie spalić tego. Żeby nie było hardkorowego resetu jak wtedy. Tfu, nigdy w życiu, żadnego powrotu. Jestem w terapii, działam sobie powoli, idę do przodu. I o tych fałszywych ludziach. Mnóstwo gdzieś tam, jak ludzie zobaczyli, że już nie tonę w tamtej sytuacji życiowej, że już gdzieś tam zaczyna się to w jakimś kierunku. Jeszcze nie wiadomo, czy trochę w lewo, czy trochę w prawo, czy trochę w górę, czy trochę w dół. Ale właśnie, nie w dół. To było właśnie ważne, żeby to powiedzieć. Nie w dół.
I widzę napływ tych ludzi. Niektórzy zaczynają ponownie obserwować, niektórzy zaczynają doglądać, dopytywać, co tam, jak tam. Ludzie kochani, to nie ma być rage, to nie ma być wjazd, ale gdzie byliście? Jak prosiłem o pomoc? Gdzie byliście w momencie, kiedy wołałem o pomoc na relacjach i tak dalej, ludzie mnie odobserwowywali masowo. Masowo przestali ode mnie odbierać telefony, odpisywać na wiadomości. Usuwanie ze znajomych, odobserwowywanie. Oczywiście, oczywiście nie każdy musi się godzić i akceptować pewien rodzaj content, formatu. Wydaje mi się, że to jestem przekonany wręcz, że to nie był content, tylko to było błaganie o pomoc, a udostępnianie tak rekordowych ilości relacji to była dla mnie forma terapii, rozmowy z kimkolwiek, uzewnętrznienia, regulacji emocji. Byłem sam jak palec. W pewnym momencie nie mogłem mieszkać w domu, do którego wróciłem, żeby właśnie zbudować się i wyruszyć, że tak powiem, w świat zbudowany, bo nie da się w 30, 40, 50%. Jak człowiek nie czuje, że to jest ten moment finansowo, że tak powiem, objętościowo, to życie mnie już nauczyło, że nie mogę szarżować. Muszę traktować życie w kategoriach maratonu, nie sprintu jak wcześniej. Szybko zrobić licencję, szybko na prawo pójść, szybko to, szybko tam, szybko tu. No to było wręcz nierozsądne, żeby 19-latek, sorry, 22-latek. Ja jestem, ale jestem tępy, 20-latek. 20-latek. Żeby roznosił kawę na pokładzie Ryanaira. Okej. Chciałem zarobić, ale nie musiałem. Nie musiałem aż tak bardzo rzucać się na to wszystko. Żałuję z tej perspektywy, bo mogłem sobie nawet powoli tą licencję robić, studiować sobie. Wszystko by super szło. No ale ja chciałem, posłuchałem niewłaściwych osób i roznosiłem kawę przez 2 lata. To mnie wprowadziło w jakieś dziwne stany. Ale dużo ludzi się teraz zaczyna gdzieś tam pokazywać. Dużo ludzi zaczyna się dużo teraz udzielać. Nie będę tych ludzi oczywiście odsyłał do choboka, bo nie jestem taki. Ja bardziej teraz chcę właśnie jak papież Jan Paweł II, sekundka, albo nie, mam tutaj obrazek.
Trzeba przebaczyć każdemu, trzeba rozmawiać z każdym, bo ja teraz wiem, że ludzie często się bali, często nie wiedzieli, jak reagować, bali się nawet po prostu mnie w tamtym stanie, w tamtym epizodzie, ale też po prostu nie byli nigdy wcześniej do takiej sytuacji przygotowani. To ja strasznie się zachowywałem, strasznie nieodpowiedzialnie, strasznie egoistycznie, strasznie właśnie w sposób, no mania, zaburzenia osobowości, wstyd. Wstyd, ale przegrzanie silników. W rodzinie się paliło, związek się palił, praca się paliła, pieniądze się paliły, koledzy się palili, wszystko się paliło. Teraz wiem, że najważniejsze jest to, że na koniec dnia zawsze zostaje człowiek sam. Zawsze człowiek, no niestety, będzie skazany na siebie. Rodzice odejdą, znajomi odejdą, żona odejdzie, a trzeba żyć dalej. Najbardziej przykre są te wywiady właśnie, jak tam pytani są starsi ludzie o męża, o żonę i tam często to jest tylko wspomnienie już przez tyle lat, a niektórzy są jeszcze wierni. No strasznie wzruszające, jak niektórzy mówią, że no nie znaleźli, no nie, że to nie to samo, co było. No właśnie, ja też tak mam. Inna sytuacja, ale też tak mam. No i tyle wam powiem. Dużo fałszywych osób, które są strasznie skoncentrowane na znowu uzyskaniu jakichś korzyści, jakiegoś takiego, jakiejś rangi, nazwijmy to. Tyle fałszywych ludzi się pojawiło, którzy naprawdę nawet dać szansę, spróbować, wyciągnąć rękę. Co najgorsze, jak teraz zaczyna się udawać, jak tam jakiś kurs sobie uruchomiłem, jak coś zacząłem działać, ile osób i czuję, i widzę to, ale też do mnie dociera mnóstwo, mnóstwo sygnałów od wielu osób, że źle życzą, złorzeczą, po prostu są nieprzychylni mojej jakiejś takiej odwracającej się sytuacji, chcieliby pewnie nawrotu. Słuchajcie, człowiek, który wygrywa z uzależnieniem, to jest człowiek, który dokonuje większego osiągnięcia niż przebiegnięcie maratonu. To jest całkowita zmiana neurobiologiczna, całkowita zmiana chemii mózgu. To jest taki reset neurobiologiczny, neurochemiczny.
Staram się naprawiać błędy, nie wszystko mi się udaje. Wiem, że dużo czasu, jeśli rozrabiałem długi okres czasu, to ja w 2 dni wiem, że tego po prostu nie naprawię, ale staram się. Każdego dnia być lepszą wersją siebie, oczywiście. Te rage baity, te takie filmiki o treści hu, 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 trzeba się powyzywać. To jest zarobek, to tak się rozwija profile, w Stanach jest to powszechne. Wiem, że do wielu osób to wytłumaczenie nie dociera, nie dotrze, może z czasem. Natomiast nie jestem tutaj, żeby przekonywać do swoich racji, jestem do ich wygłaszania, bo wiem, że są słuszne. Niektórzy potrzebują po prostu czasu, żeby je zrozumieć. Kochani, o tych fałszywych ludziach przede wszystkim czy wpuszczać, czy nie wpuszczać, nie wpuszczać, obserwować, śmiać się, radować, ale jeśli ponowić kontakt, to tylko na takich zasadach, na jakich będzie to godne, wartościowe dla Was samych. Jeśli jesteście w stanie czerpać coś z tej relacji w taki sposób, żeby Wam nie szkodziło, a przy okazji nie ranić tej drugiej osoby, w porządku, ale robić coś dla samej zasady, żeby to po prostu odbębnić, żeby nie mieć potem do siebie pretensji, moim zdaniem bez sensu, bo to prędzej czy później będzie tylko zmarnowany czas i jakiś konflikt. Analizuję sobie, śledzę wszystko, widzę po prostu w ludziach cwaniactwo. Ludzie są wtedy, kiedy zaczyna znowu być dobrze, niektórzy po to, żeby wbić szpilkę, niektórzy po to, żeby coś na tym skorzystać. Powiem Wam szczerze, że samotność jest bardzo fajna, bycie singlem jest bardzo fajne, tylko trzeba się tego nauczyć, bo rzeczywiście to jest ogromny komfort, brak presji czasu, brak presji spotkań, brak jakiejkolwiek presji. Ja w życiu jako nerwicowiec, lękowiec straszny, alkohol używałem jako po prostu anxiety medication, to ja strasznie. To nerwica, nerwy, presja, stres, bezsenność, kurde, okropne czasy, wręcz, wręcz straszne, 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 bo to wszystko było takie tak okropne, tak wymuszone, tak serio. Teraz żyję po swojemu, mam zdecydowanie mniej osób wokół siebie, ale bardziej jakościowych. Mam fajne wsparcie, mam rzeczywiście plan na siebie, polityka jako narzędzie, muzyka jako cel, jako duma. Kilka kawałków wypuszczonych z pomocą AI. Mój ostatni Wake Up, It's 2010.
O, o, o. To jest moja piosenka. Słychać różnicę, zapętlony loop tak naprawdę na paru samplach i paru moich pianorolach, ale trudno, trzeba się uczyć, trzeba iść do przodu przede wszystkim, nie słuchać, co gadają inni, fałszywi teraz podkulają ogon. Ja mam oczy, <laughs> ja mam czujnik, widzę, intuicja mnie nie zawodzi. Lecę tam, gdzie będę doceniony, idę tam z ludźmi, którzy są warci tego, którzy doceniają, którzy szanują, którzy tolerują. Każdy człowiek jest inny i każdego trzeba uszanować, a nie myśleć szablonowo. Wyzbyć się trochę tych patternów, których używamy w ciągu całego swojego życia tylko po to, żeby albo zadowalać kogoś innego, albo się martwić tym, co powiedzą inni, gdzie są ci inni. To tak jak z kurzem na meblach. Kto przyjdzie i sprawdzi, no ale trzeba wytrzeć. Słuchajcie, więcej po prostu jako ludzie musimy mieć szacunku do siebie, szczególnie jako Polacy, naród straumatyzowany, naród po przejściach, naród dotknięty wojną światową, komunizmem, represjami, niestabilną historią geopolityczną, ale musimy po prostu mieć szacunek do siebie. Każdy z nas jest coś wart. Moje filmy często to jest po prostu maszynka do zarabiania kasy, do powiększania zasięgów. Jakoś trzeba w dzisiejszych czasach, internet jest bezlitosny i nie bierze jeńców. Kto nie podąża za wyścigiem, o czym mówię też w swoim raporcie Nie bądź frajerem, o specyficznej nazwie też, żeby budziło to kontrowersje. Natomiast zawartość jest całkowicie fajna i łatwa do przyswojenia. Fałszywi ludzie będą się pojawiać, będą się przewijać, często się będą uwydatniać, pokazywać dopiero w jakichś konkretnych momentach, tam gdzie będą musieli od siebie coś włożyć. Ja na razie obserwuję, jestem w fajnej pozycji, czyszczę sobie kartę, czekam na zakończenie drugiej sprawy całkowicie. Z dumą, z radością spoglądam w przód, że udaje mi się jednak domykać pewne rzeczy, realizować to, co wcześniej zapowiadam w swoim tempie, nieco wolniejszym, nieco bardziej takim aspergerowym z ADHD, ale mimo wszystko jakoś cisnę. Dzięki za oglądanie. Fałszywych nie pozdrawiam, fajnych ludzi zawsze uszanuję. Pozdro.